Czy zdarzyło Ci się kiedyś spędzić wiele godzin na sprzątaniu i mieć wrażenie, że w Twoim domu nadal panuje bałagan lub że brud wraca zbyt szybko? Może myślisz, że robisz wszystko dobrze, ale nie zdając sobie z tego sprawy, popełniasz błędy, które sprawiają, że sprzątanie jest mniej skuteczne lub nawet trudniejsze niż powinno. To, o czym nikt Ci nie mówi, to to. Nie chodzi o to, żeby sprzątać więcej, ale żeby sprzątać lepiej. Istnieją drobne błędy w Twojej rutynie sprzątania, które mogą sabotować Twoje wysiłki, powodować powrót kurzu wcześniej niż oczekiwano, nieprzyjemne zapachy nieznikające całkowicie lub powierzchnie nigdy nie będą czyste. Dziś Wam to odkryję 7 najczęstszych błędów w sprzątaniu i sposoby ich naprawienia. Błędy, które większość ludzi popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy. Ale gdy zostaną skorygowane, Twój dom będzie czysty dłużej, przy znacznie mniejszym wysiłku. I zostań do końca, bo ostatni błąd jest najważniejszy i może mieć wpływ na zdrowie Twojego domu bez Twojej wiedzy. Sprzątanie to zadanie, które wykonuje każdy z nas. Ale czy zastanawiałeś się, czy naprawdę robisz to najlepiej? Często kierujemy się nawykami, które naszym zdaniem są skuteczne, nie zdając sobie sprawy, że mogą utrudniać i zmniejszać trwałość sprzątania. Wycieramy ściereczkę, myjemy podłogę, zmywamy naczynia, ale mimo wysiłku dom nie jest tak czysty, jak powinien. W hotelach, w najlepiej zorganizowanych domach i przy profesjonalnych metodach sprzątania obowiązuje złota zasada. Nie chodzi o to, ile czasu spędzasz na sprzątaniu, ale jak to robisz. Są szczegóły, które wydają się małe, ale robią różnicę. Czy do każdej powierzchni używasz odpowiedniego produktu? Czy wiesz, w jakiej kolejności sprzątać, żeby nie zabrudzić ponownie tego, co już wyczyściłeś? Czy dbasz o to, aby zabić bakterie we właściwych miejscach? Dzisiaj odkryjemy 7 najczęstszych błędów w sprzątaniu i sposoby ich naprawienia. Niektóre z nich mogą powodować szybsze brudzenie się domu, utrzymywanie się nieprzyjemnych zapachów lub spędzanie więcej czasu niż to konieczne. Ale kiedy je poprawisz, zauważysz dużą różnicę w czystości i czasie potrzebnym do utrzymania jej w czystości. Zacznijmy więc od pierwszego błędu, który może sprawić, że kurz w Twoim domu nigdy nie zniknie całkowicie. Przed kontynuowaniem subskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby uzyskać więcej sztuczek związanych ze sprzątaniem. I powiedz mi w komentarzach, z jakiego kraju nas oglądasz. Przejdźmy teraz do pierwszego błędu. Jednym z najczęstszych błędów, który wiele osób popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy, jest sprzątanie w niewłaściwej kolejności. Czy kiedykolwiek skończyłeś sprzątać pokój i zauważyłeś, że kurz powrócił na już wyczyszczone powierzchnie?
Dzieje się tak dlatego, że nie kierujemy się podstawową zasadą profesjonalistów. Zawsze czyścić od góry do dołu i na zewnątrz. Kiedy wycierasz meble przed odkurzeniem wentylatora sufitowego lub wysokich półek, jedyne co robisz, to ponowne robienie bałaganu, który już posprzątałeś. To samo dzieje się, jeśli przed odkurzeniem mebli umyjesz podłogę. Kurz i brud muszą opaść do najniższego poziomu, zanim zostaną trwale usunięte. Aby naprawić ten błąd, zawsze postępuj zgodnie z następującą kolejnością. Najpierw wysokie przedmioty, takie jak lampy i półki, następnie meble średniego poziomu, takie jak stoły i biurka, i wreszcie ziemia. Co więcej, czyści każde pomieszczenie od wewnątrz, wypychając kurz i brud w kierunku wyjścia, zamiast go bezcelowo przenosić. Odkąd stosuję tę zasadę, sprzątanie trwa dłużej i nie muszę powtarzać czynności. Skoro już wiesz, jak czyścić we właściwej kolejności, przejdźmy do drugiego błędu, który może sprawić, że twoje powierzchnie będą wyglądać na brudne, nawet jeśli będziesz je stale czyścił. Wiele osób wierzy, że im więcej produktu użyjesz, tym czystszy będzie dom. Ale w rzeczywistości jest to błąd, który może spowodować szybsze zabrudzenie powierzchni, a nawet spowodować problemy zdrowotne. Nadmiar środków czyszczących pozostawia lepką warstwę, która przyciąga kurz i brud. Jest to szczególnie powszechne w przypadku mebli szklanych, drewnianych i podłóg. Zastosowanie większej ilości detergentu niż to konieczne nie oznacza, że powierzchnia będzie czystsza. W wielu przypadkach pozostawia jedynie ślady i powoduje konieczność częstszego czyszczenia. Aby uniknąć tego błędu, nałóż odpowiednią ilość produktu, a po nałożeniu pamiętaj o dokładnym spłukaniu lub osuszeniu powierzchni. Jeśli używasz uniwersalnych środków czyszczących, rozcieńcz je w wodzie zgodnie z instrukcją. Natomiast w przypadku szkła, mebli i sprzętu AGD na koniec użyj suchej ściereczki z mikrofibry, aby usunąć nadmiar produktu. Odkąd zacząłem używać odpowiedniej ilości, zauważyłem, że powierzchnie dłużej pozostają czyste i nie muszę ich ciągle powtarzać. Skoro już to wiesz, przejdźmy do trzeciego błędu, którym może być rozprzestrzenianie się bakterii po całym domu w sposób niezauważalny. To błąd, który wiele osób popełnia, nie zdając sobie z tego sprawy. Używanie tej samej szmatki lub gąbki do czyszczenia różnych powierzchni wydaje się wygodne, ale w rzeczywistości powoduje jedynie przenoszenie brudu i bakterii z jednego miejsca na drugie. Pomyśl o tym. Jeśli użyjesz tej samej szmatki do wytarcia stołu w jadalni, następnie blatu kuchennego, a następnie klamek drzwi, przeniesiesz zarazki z jednej powierzchni na drugą, tak naprawdę ich nie usuwając. To samo dotyczy gąbek w kuchni. Jeśli nie zostaną odpowiednio zdezynfekowane, mogą gromadzić się w nich bakterie i nieprzyjemny zapach.
Aby uniknąć tego problemu, przypisz różne ubrania do różnych obszarów domu. Używaj jednego wyłącznie do kuchni, drugiego do łazienki, a jeszcze innego do mebli. Wskazane jest także regularne zmienianie gąbek i ich dezynfekcja poprzez zanurzenie ich w wodzie z octem lub włożenie na kilka sekund do kuchenki mikrofalowej. Odkąd zaczęłam to robić, zauważyłam, że powierzchnie naprawdę stają się czyste, a nieprzyjemne zapachy w kuchni szybciej znikają. Skoro już wiesz, jak zapobiegać rozprzestrzenianiu się bakterii, przejdźmy do czwartego błędu, którym może być pozostawienie brudnej podłogi zamiast jej czyszczenia. Sprzątanie podłogi wydaje się prostym zadaniem. Zwilż mop, przeprowadź go po całym domu i gotowe. Jeśli jednak woda, której używasz, jest brudna, w rzeczywistości rozprowadzasz brud zamiast go usuwać. Jest to bardzo częsty błąd, który powoduje, że podłogi nigdy nie wyglądają na czyste. A co najgorsze, przy każdym przejściu gromadzą się bakterie i osady. Pomyśl o tym. Jeśli zaczniesz myć w kuchni, a następnie pójdziesz do łazienki z tą samą wodą, wszystko, co zebrałeś w jednym miejscu, trafi do innego. Ciemna woda, którą widzisz w wiadrze, jest wyraźnym sygnałem, że już nie oczyszcza, a raczej brudzi. Dodatkowo, jeśli nie zmieniasz mopa regularnie, pozostałości brudu i wilgoci tworzą idealne środowisko do rozwoju bakterii i nieprzyjemnych zapachów. Specjaliści do spraw sprzątania w hotelach i biurach kierują się podstawową zasadą. Jeśli woda nie jest już przejrzysta, czas ją zmienić. Zamiast używać jednego wiadra brudnej wody, podzielili proces na dwie części. Najpierw mają wiadro z czystą wodą i roztworem dezynfekującym, a drugie wiadro z samą wodą do płukania mopa. Po każdym przejściu mop jest płukany w czystej wodzie, a następnie ponownie nasączany roztworem dezynfekującym. Dzięki temu woda czyszcząca jest zawsze skuteczna i nie przenosi brudu z miejsca na miejsce. Kolejnym ważnym trikiem jest odpowiedni dobór rodzaju mopa. Mopy z mikrofibry znacznie skuteczniej zatrzymują brud, a nie tylko go rozpychają jak mopy bawełniane. Ponadto można je prać częściej, nie gromadząc przy tym nieprzyjemnych zapachów. Odkąd zacząłem częściej wymieniać wodę do mopa i używać systemu dwóch wiader, moje podłogi rzeczywiście stały się czystsze i zauważyłem, że dłużej się brudziły. Co więcej, środowisko w domu jest świeższe i pozbawione nagromadzonych zapachów. Skoro już wiesz, jak uniknąć tego błędu, przejdźmy do piątego, który może sprawić, że twoja łazienka nigdy nie będzie sprawiać wrażenia całkowicie czystej, niezależnie od tego, ile czasu spędzisz na jej czyszczeniu. Jednym z najczęstszych błędów podczas czyszczenia jest nałożenie produktu i natychmiastowe wcieranie, oczekując natychmiastowego efektu.
Prawda jest jednak taka, że większość środków czyszczących, zwłaszcza środków dezynfekcyjnych i odplamiaczy, potrzebuje czasu, aby zadziałać prawidłowo. Jeśli usuniesz je zbyt szybko, nie dasz im szansy na rozbicie brudu i skuteczne wyeliminowanie bakterii. Problem ten jest szczególnie poważny w obszarach takich jak łazienka i kuchnia, gdzie na powierzchniach mogą gromadzić się oporne zarazki. Na przykład wiele osób rozpyla środek czyszczący na toaletę lub zlew i natychmiast wyciera go szmatką lub gąbką. Ale przynajmniej środki dezynfekcyjne są potrzebne 5 do 10 minut, aby całkowicie wyeliminować bakterie i grzyby. Jeśli usuniesz je wcześniej, będzie to tak, jakbyś ledwo używał wody z mydłem. Ten sam błąd występuje w przypadku produktów odtłuszczających. Jeśli nałożysz środek czyszczący na kuchenkę lub piekarnik i od razu zaczniesz szorować, wkładasz więcej wysiłku niż to konieczne. Najlepiej spryskać, odczekać kilka minut i następnie przetrzeć szmatką lub gąbką. Tłuszcz zejdzie znacznie łatwiej i nie będziesz musiał tak mocno szorować. Innym przypadkiem, w którym ten błąd jest powszechny, jest czyszczenie pleśni w łazience. Jeśli na spoinach płytek znajdują się plamy wilgoci, zastosowanie wybielacza lub octu i natychmiastowe szorowanie nie przyniesie wiele dobrego. Najlepsze jest spryskaj produkt, pozostaw na co najmniej 15 minut, a następnie spłucz lub delikatnie wetrzyj. Pozwala to na rozbicie formy i łatwe jej usunięcie. Odkąd zmieniłam sposób czyszczenia i zaczęłam szanować czas działania każdego produktu, zauważyłam dużą różnicę. Teraz nie tylko sprzątam szybciej, ale także uzyskuję lepsze rezultaty bez konieczności częstego szorowania. Teraz, gdy już wiesz, jak pozwolić produktom wykonać swoją pracę za ciebie, przejdźmy do szóstego błędu, którym może być pozostawienie ubrań nieprzyjemnym zapachem, a ty tego nie zauważysz. Wkładanie ubrań do pralki i zapominanie o nich na wiele godzin, a nawet całą noc to błąd, który może zrujnować efekt prania, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Możesz pomyśleć, że nic się nie stanie, jeśli mokre ubrania pozostaną w środku przez jakiś czas, zanim je powieszysz. Ale ten nawyk może powodować, że ubrania będą gromadzić się nieprzyjemnym zapachem, a w tkaninach będą namnażać się bakterie. Kiedy odzież znajduje się zbyt długo w wilgotnym, niewentylowanym pomieszczeniu, włókna zaczynają wchłaniać wilgoć i tworzą idealne środowisko do rozwoju bakterii i grzybów. Nie tylko powoduje to nieprzyjemny zapach, ale może również powodować żółknięcie białych ubrań i pozostawiać zapach stęchlizny, który jest trudny do usunięcia nawet przy kolejnym praniu.
W hotelach i pralniach profesjonalnych można uniknąć tego problemu dzięki prostemu nawykowi. Wyjmij ubrania z pralki natychmiast po zakończeniu cyklu prania. Jeśli nie możesz tego zrobić dokładnie w tym momencie, staraj się nie zostawiać tego na dłużej niż godzinę. Im więcej czasu mija, tym większe prawdopodobieństwo, że wilgoć wniknie w tkaniny. Jeśli z jakiegoś powodu zapomniałeś ubrań w pralce i już mają nieprzyjemny zapach, nie wystarczy wysuszyć je na słońcu. Najlepiej umyć go ponownie pół szklanki białego octu w cyklu płukania. Ocet neutralizuje zapachy i eliminuje pozostałości detergentu oraz bakterie pozostawione na tkaninach. Kolejnym trikiem stosowanym przez hotele, aby ubrania dłużej pachniały świeżością, jest dodaj olejki eteryczne do ostatniego płukania lub wody do prasowania. Kilka kropli olejku lawendowego lub eukaliptusowego może sprawić, że pościel i ręczniki będą dłużej pachnieć świeżością bez konieczności stosowania sztucznych zmiękczaczy do tkanin. Odkąd przyjęłam ten nawyk, moje ubrania zawsze wychodzą z pralki świeże i nie muszę już walczyć z irytującym zapachem stęchlizny. Skoro już wiesz, jak uniknąć tego błędu, przejdźmy do siódmego i ostatniego błędu, który może mieć wpływ na jakość powietrza w Twoim domu, a Ty nie zdajesz sobie z tego sprawy. Powietrze w Twoim domu może wydawać się czyste, ale jeśli nie zwrócisz uwagi na filtry i otwory wentylacyjne, możesz, nie zdając sobie z tego sprawy, wdychać kurz, bakterie i alergeny. To bardzo częsty błąd, który wpływa na jakość powietrza w domu i może być przyczyną problemów z alergią, nieprzyjemnym zapachem i osadzaniem się brudu na wszystkich powierzchniach. Wiele domów jest wyposażonych w klimatyzację, ogrzewanie lub oczyszczacze powietrza, ale niewiele osób dba o regularne czyszczenie filtrów. Z biegiem czasu filtry te gromadzą kurz, pyłki i cząstki zawieszone w powietrzu, które zamiast zostać wyeliminowane, wracają do środowiska po każdym włączeniu systemu. Jeśli kiedykolwiek zauważyłeś, że po czyszczeniu szybko wraca kurz lub powietrze w domu jest ciężkie, może to być przyczyną problemu. Innym częstym błędem jest nieczyszczenie otworów wentylacyjnych w łazience i kuchni. W tych obszarach gromadzi się tłuszcz, wilgoć i brud, co nie tylko wpływa na przepływ powietrza, ale może również powodować nieprzyjemny zapach, a nawet pleśń. W hotelach i pomieszczeniach o dużym natężeniu ruchu filtry i kratki są stale czyszczone, aby zapewnić świeże i zdrowe środowisko. Aby uniknąć tego problemu w domu, sprawdź przynajmniej filtry swojej klimatyzacji, ogrzewania lub oczyszczacza raz w miesiącu.
Jeśli zauważysz nagromadzony kurz, wyczyść je miękką szczoteczką lub umyj wodą z mydłem, jeśli producent na to pozwala. Pamiętaj także o wyczyszczeniu otworów wentylacyjnych wilgotną szmatką z odrobiną octu, aby usunąć nagromadzony brud. Odkąd zacząłem to robić, powietrze w domu jest świeższe, kurz gromadzi się dłużej, a moja rodzina zauważyła mniej alergii. Nie chodzi tylko o widoczną czystość, ale także o dbałość o powietrze, którym oddychamy na co dzień. Teraz, gdy znasz już 7 najczęstszych błędów związanych ze sprzątaniem i wiesz, jak je rozwiązać, przejdźmy do podsumowania, w którym wyjaśnię, jak wprowadzić te zmiany do swojej rutyny, aby Twój dom pozostał nieskazitelny przy mniejszym wysiłku. Teraz znasz 7 najczęstszych błędów w sprzątaniu i wiesz, jak je poprawić. Być może sprzątałeś w niewłaściwej kolejności, nie zdając sobie z tego sprawy, pozostawiając resztki produktu na powierzchniach lub zmywając brudną wodę po całym domu. A może za pomocą tej samej gąbki rozprowadzałeś bakterie w różnych miejscach, zbyt długo zostawiałeś ubrania w pralce lub wdychałeś zakurzone powietrze spowodowane nieczyszczeniem filtrów wentylacyjnych. Ważne jest nie to, ile czasu spędzasz na sprzątaniu, ale jak to robisz. Małe zmiany, takie jak przestrzeganie czasu działania produktów, używanie różnych ściereczek do każdego obszaru lub częstsza wymiana wody do mopa, mogą mieć duże znaczenie. Kluczem jest zwiększenie efektywności czyszczenia, dzięki czemu rezultaty utrzymają się dłużej, a Twój wysiłek będzie tego wart. A teraz powiedz mi w komentarzach, które z tych błędów popełniłeś, nie zdając sobie z tego sprawy? A który z tych trików zastosujesz jako pierwszy w swoim domu? Chcę wiedzieć, jakie rady okazały się dla Ciebie najbardziej przydatne. I zanim odejdziesz, subskrybuj kanał i włącz dzwonek. Tutaj dzielimy się najlepszymi trikami i strategiami czyszczenia, dzięki którym Twój dom zawsze będzie wyglądał nienagannie, bez marnowania czasu i wysiłku. Do zobaczenia w następnym filmie.